Halo, halo? Słychać mnie? Mam nadzieję, że tak. Dzisiaj sobie zagramy w Pita Pita. Jeśli może pamiętacie czy nie, raczej nie wiecie. Ja byłem na kanale Skapi Official. Byłem tym przyjacielem, a nareszcie udało mi się zrobić swój kanał. Mam nadzieję, że dobrze mnie przyjęcie, bo jestem nowy. Okej, i trochę słabo mam tutaj. Zapraszam do oglądania. Lecimy sami. Albo do innych. Bo czemu by nie? Dobra, czekamy. No, ja sorry, bo ja nie umiem tego jeszcze dobrze montować. Pominąć. Jak sprawdziliśmy gry, to było tak. To jest według mnie fajna gra. Może ją przejdziemy. Zobaczymy. Przepraszam, jeśli naprawdę coś byłoby nie tak. Dobra, siemanko. Tutaj. Także chodzi, trzeba używać plecaki, bo tutaj na środku on może być, chodzić, taki potwór. I musimy szukać po prostu kluczy, żeby się po prostu stąd wydostać. Ale to chyba jest szkoła. No szkoła, taka japońska. To gra po prostu, żeby być jeszcze lepszym. O, takie ulepszenia w grze. Dobra, mam nadzieję, że znajdź klucze, dopasuj klucze, aby odblokować wejście. Tu mamy salę. Nie wiem, czemu to tam. O, to jest bezpieczne. Gdzie? Tu akurat nie wiem. I właśnie trzeba po prostu w tej grze szukać klucze. O, jakaś latarka. Tak, to jest ta gra. Chociaż mi się wydaje, że ta grafika jest naprawdę ładna. Dobra. A więc wiecie. Zbieram. Może jakieś klucze znajdę. Kto wie.
To chyba nie jest safe zone. O, w szafkach można się chować. To w ogóle testowy, więc sobie nie przejdziemy. Może w jakimś innym odcinku. Bo to jest testowy odcinek, żeby sobie zobaczyć, jak to wszystko działa. Dobra. Coś słyszę. Mam nadzieję, że nic złego. Odcinek oczywiście nie będzie masakrycznie długi. Naprawdę, wybaczcie mi, jak będzie naprawdę krótki. Może to jest skelet. Gdzie? Zabiera? Gdzie? Gdzie? What? Okej. To było naprawdę straszne. To nie był raczej safe zone. Ale